Przygoda archiwalna. Prezentacja skanów materiałów archiwalnych odkrytych w sposób raczej, powiedzmy, przypadkowy, przy wnikliwym poznaniu archiwaliów znajdujących się w zasobie Archiwum Państwowego w Lublinie. Przygody takie przeżywają pracownicy archiwów, a także i bardzo często użytkownicy, którzy korzystają z archiwaliów w pracowni naukowych. Garść takich przygód właśnie archiwalnych, czyli pokaza prezentację materiałów i informacji odkrytych i zaskakujących, niecodziennych, pokazujemy właśnie na tejże prezentacji. Już sama pierwsza strona pokazuje w centralnej swojej części właśnie takie archiwalium odkryte już w dwudziestym pierwszym wieku, choć zespół archiwalny był przyjęty już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Jest to list Józefa Ignacego Kraszewskiego, pochodzący z okresu jego zamieszkiwania na terenie Wołynia, a skierowany jest do y, bliskiego znajomego Hipolita Brezy. Jeszcze trzy takie listy znalazły się w archiwum Brezów z Siekierzyniec i były do tej pory nieznane. Lublin w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym był ważnym miastem w Rzeczpospolitej. Wówczas toczyły się przez mm, przeszło pół roku obrady Sejmu, które doprowadził do Unii Polski z Litwą, czyli Polski zwanej wówczas Koroną. Było to wydarzenie o zasięgu no, niezwykle ważnym dla dziejów Rzeczpospolitej i Litwy, stąd też jego materiały związane z tym wydarzeniem znajdują się głównie w Archiwum Centralnym, w Archiwum Głównym Akt Dawnych. Takim właśnie dokumentem jest widniejący tutaj w tle w tym opisie dokument y, aktu zjednoczenia Polski z Litwą, do którego przywieszony jest ten szereg cennych pieczęci uwierzytelniających akt zawarcia Unii Polsko-Litewskiej. Jeżeli chodzi o zasób Archiwum Państwowego w Lublinie, przez dłuższy czas myślano, że nie mamy tu jakichś wa- ważniejszych śladów związanych z tym ważnym wydarzeniem. Jednakże wnikliwszy ogląd materiałów doprowadził nie tak dawno do odkrycia diariusza tego Sejmu, a w zasadzie tylko takiego drobnego fragmentu obejmującego praktycznie rzecz biorąc trzy dni, okres od czwartego do szóstego marca tegoż roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego, spisany, jak wynika z jego treści, dla panów litewskich. Cóż wówczas tak ważnego się stało, że ten fragment diariusza zachował się jako pewien wyodrębniony dokument?
Otóż wówczas, ponieważ cały Sejm Unijny był wydarzeniem no, obfitującym w różne momenty napięcia, kontrowersji, wówczas doszło do sporu pomiędzy, o, pomiędzy panami koronnymi, królem, a także panami litewskimi o prawa, jakie miały, mie, miałaby Litwa w przyszłym akcie Unii. Panowie litewscy, głównie tutaj byli Radziwiłłowie, doprowadzili do tego, że uznali, że demonstracyjnie opuszczą Lublin, jak gdyby wskazując na to, że praktycznie rzecz biorąc nie bardzo są zainteresowani w, taki, w takim układzie w ogóle zawarciem aktu unijnego i opuścili Lublin. I właśnie z tego okresu, z tych dni pochodzi diariusz, który prawdopodobnie był sporządzony w momencie, kiedy oni już wyjechali i został im przekazany. Ale były to, jak się okazuje, dni bardzo ważne, ponieważ wówczas król, wykorzystując to, że przedstawiciele ziemi, ziemi podlaskiej, która wówczas należała do Litwy, wykorzystując nieobecność właśnie panów litewskich, doprowadzili do tego, że posłowie z tych ziem wyrazili swoją zgodę odnośnie przyłączenia do korony, czyli do Polski. Tak więc wyjazd panów litewskich zaowocował tym, że od tego momentu Podlasie na skutek tejże deklaracji przestało należeć do Litwy, a stało się ziemią koronną. Po tym wydarzeniu wkrótce panowie litewscy powrócili do Lublina i w lipcu tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku został zawarty pamiętny układ litewski. I teraz mamy prezentację tegoż diariusza. Diariusz, jak widzimy na górze, ma napisane Anno Domini tysiąc pięćset sześćdziesiąt dziewięć. Jest to właśnie opis, zresztą w języku polskim, tychże wydarzeń, które miały miejsce w tym momencie, z podkreśleniami co ważniejszych osób i wydarzeń. Diariusz ten, jak wskazuje właśnie opis, należał, wszedł do zbiorów Ignacego Żegoty Onacewicza, profesora Uniwersytetu Wileńskiego i Królewieckiego, który no, był profesorem w wieku dziewiętnastym. Znajdował się w jego bogatych zbiorach historycznych i poprzez różne, że tak powiem, zawirowania, jeżeli chodzi o archiwalia, wszedł do zasobu Archiwum Państwowego w Lublinie.
Teraz pewna przygoda związana z okresem dużo późniejszym, a mianowicie z okresem Sejmu Czteroletniego. Jednym z najważniejszych dokonań Sejmu Czteroletniego, choć w znikomym części ze względów na późniejsze wydarzenia zrealizowanym, była kwestia reform wojskowych. Jak wiemy, od czasów saskich obronność Polski coraz bardziej spadała, liczba żołnierzy opłacanych ze skarbu była coraz mniejsza, również jej zdolności obronne do obrony rozciągniętych granic Rzeczpospolitej były bardzo małe. To też na drodze do uzdrowienia tej sytuacji postanowiono przeprowadzić już w pierwszej, w, w, pierwszym, w pierwszej fazie Sejmu Czteroletniego do powstania stutysięcznej armii. czwartego grudnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku właśnie została uchwalona y, konstytucja sejmowa mówiąca o powołaniu stutysięcznej armii. Wyznaczono wówczas szczegółowe zasady, w jaki sposób mieli być pobierani rekruci z poszczególnych gospodarstw. Postanowiono także, że z tego poboru nie będą wyłączone również dobra duchowne. Zakładano także, że w przypadku, jeżeli dobra będą mniejsze, będzie pobierana specjalna odpłatność. Okazało się, że w związku z realizacją tejże reformy powstał bardzo wyjątkowy dokument, który praktycznie rzecz biorąc został odnaleziony w roku dwa tysiące ósmym, albowiem znalazł się w księgach ziemskich lubelskich jako obszerny załącznik, a jest to inwentarz rekrutów pobieranych, wyznaczonych z ziemi lubelskiej i powiatu urzędowskiego, a więc tutaj nie ma mowy o ziemi łukowskiej, która również stanowiła część województwa lubelskiego. W księgach zapisano ten, został on dołączony do ksiąg w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym, właśnie z taką ozdobną winietą, niestety już zniszczoną. I zawiera on dokonania Komisji Cywilno-Wojskowej, która miała za zadanie właśnie spisanie, jak, jaka ilość rekrutów, ewentualnie pieniędzy z poszczególnych dóbr będzie pobierana. Spisy te stanowiły ważny dokument, stąd zostały zarejestrowane w Kancelarii Grodzkiej i dołączone, doszyte wręcz do ksiąg grodzkich jako urzędowo potwierdzony spis.
Okazuje się, że inwentarz ten zawiera szalenie ważne i interesujące informacje dotyczące stanu gospodarczego, stosunków własnościowych w dobrach w ziemi, na ziemi lubelskiej, a także na wskazanej już tutaj ziemi urzędowskiej. I przykładowo, <clears throat> przepraszam, widzimy tutaj spis dóbr końsko-wolskich należących wówczas do księcia Adama Czartoryskiego, które obejmowały tysiąc siedemdziesiąt dziewięć gospodarstw i w tym całym wykazie jest to największy kompleks dóbr zawierający największą liczbę gospodarstw. I tutaj wyliczono zarówno skład tych dóbr, następnie ilość, przeliczoną ilość rekrutów wynikającą z ilości właśnie gospodarstw. Bardzo ciekawym elementem jest rekapitulacja, podsumowanie całości tego dokumentu, które nam wyraźnie uświadamia, że ten wykaz, uświadamia właśnie nam ten wykaz, że z całej tej ziemi, zarówno lubelskiej, jak i powiatu urzędowskiego, można było pobrać za, za, tylko trzystu pięćdziesięciu ośmiu rekrutów i ponadto kilka tysięcy opłat z tytułu tych mniejszych gospodarstw. Wskazuje to, że w myśl powyższej konstytucji Sejmu Czteroletniego realizacja stutysięcznej armii była praktycznie rzecz biorąc niemożliwa, idąc drogą wyznaczoną przez tąże ustawę. I generalnie, jeżeli by tu można podsumować, ten dokument jest bardzo ważnym przyczynkiem do dziejów gospodarczych i do stosunków własnościowych w dobrach na tym terenie. Jest on kilkudziesięciostronicowy, stosunkowo dobrze zachowany. I tutaj mamy, jest to inwentarz, który jest właśnie ważnym także źródłem do historii wojskowości, do stosunków własnościowych i do spraw gospodarczych. Tutaj mamy inne przygody. Rok tysiąc osiemset dziesiąty w dziejach w ogóle ustroju i zmian na terenach ziem polskich jest bardzo ważny. Objęcie ziem przez znaczną, w znacznej części przez Księstwo Warszawskie, a więc państwo, które zostało, powstało dzięki inwazji wojsk napoleońskich na te tereny, na terenie, tereny wschodnie. I już w tym krótkim okresie, bo przecież już tysiąc, rok tysiąc osiemset czternasty to jest już zamknięcie tej epoki na ziemiach polskich, dokonały się bardzo ważne zmiany i wprowadzono szereg ważnych urzędów, które, których w większości funkcjonują do dziś. Takimi urzędami były notariaty. Notariaty stworzone na wzór francuski do rejestracji różnych istotnych spraw dla państwa, obywateli i Lubelszczyzna w roku tysiąc osiemset dziesiątym weszła właśnie w skład Księstwa Warszawskiego i tutaj również zaczęto organizować kancelarie notarialne. W aktach notarialnych podczas opracowania po roku dwutysięcznym znaleź-, zostały znalezione dokumenty zalakowane, jak tu widać na tej pierwszej y, stronie, a to, tym dokumentem zalakowanym, nieotwieranym do momentu w zasadzie y, opracowania, jest testament Dominika Dziewanowskiego, jak się okazuje, postaci bardzo ważnej w historii. I tutaj mamy właśnie takie odnotowanie tych dziejów generalnie notariatu i przejdziemy do spraw Dominika Dziewanowskiego. Dominik Dziewanowski był szefem Departamentu Lubelskiego, komendantem praktycznie rzecz biorąc, bo był równocześnie wojskowym. Był jednym ze światlejszych wojskowych, jeżeli chodzi o ten okres w dziejach Polski. Będąc w roku tysiąc osiemset jedenastym, i tutaj dowodem no, zapisania się Dziewanowskiego w historii jest jego